Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu na naszym kanale. Boże, jaka jest piekielna godzina, mamy 2:45, o 5:45 mamy lot, więc zostały nam jakieś 3 godziny. Ja już jestem ogarnięty, Patrycjuszek właśnie kończy ostatnie szlify, możecie tam zobaczyć, że się właśnie ubiera, przegląda. Czekamy jeszcze na Oskara. Za ile ma być Oskar?
Za 11 minut.
Za 11 minut ma do nas przyjechać jeszcze Oskar, zostawia u nas w garażu samochód, zamawiamy taksówkę, jedziemy na lotnisko. Poniedziałek, 2 czerwca, 2:46, dla potwierdzenia 5:45 mamy wylot. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz o tej godzinie byłem na nogach. Jeszcze te 5-6 lat temu o tej godzinie to się człowiek kładł dopiero spać albo rozpoczynał życie. Teraz zobaczcie, dwie emerytki.
Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale.
<laughs>
To jest po prostu skandal. Ja w ogóle jestem tak nieprzytomny, nie wiem, czy to był dobry pomysł, że my poszliśmy spać. Mamy jakieś 45 minut drogi na lotnisko.
O trzeciej nad ranem nie spodziewam się raczej korków, więc mam nadzieję, że dotrzemy punktualnie. Na szczęście Modlin jest o tyle fajnym lotniskiem, że jest mały, w miarę sprawnie tam wszystko przechodzi. Nie powinniśmy stać w jakichś długich kolejkach, więc mam nadzieję, że po prostu te półtorej godziny, które zaplanowaliśmy sobie na lotnisku, nam wystarczy.
Tak, jeszcze mamy do pomontowania kilka rzeczy, także zleci nam szybciutko.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
No i jesteśmy na miejscu. Powiem wam, kochani, że całą drogę przespałem. Nie widzę na oczy, jest jeszcze ciemno, dopiero dzień się budzi. Widzę, że już troszeczkę ludzi jest. Przemysław z Oskarem w jakiejś kolejce stoją. Mam nadzieję, że pójdzie wszystko bardzo szybko.
And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin.
Czekamy już na lotnisku. Naprawdę ta godzina jest tak diabelska, że zobaczcie tak, Patrycjuszek nie ma oczu.
Ja co 5 minut sobie drzemię. Oskarek już odpływ miał w taksówce tak naprawdę jak jechaliśmy. Mamy tak naprawdę 30 minut do odlotu, więc bardzo sprawnie znowu nam to wszystko idzie.
Ja lubię akurat to lotnisko właśnie z tego względu, że ono jest naprawdę takie małe i tutaj jest takie wszystko bezproblemowe, bo na Chopina to ja mam zawsze wrażenie, że zaraz coś pójdzie nie tak, że czegoś albo się zapomniało, albo trzeba będzie dokonać jakiejś dodatkowej kontroli.
Tutaj z kolei mam takie wrażenie, że nic nie zrobiliśmy takiego, żeby wylecieć i mam nerwa takiego, że zaraz coś się wydarzy, że nie polecimy.
Tak, no bo zabraliśmy ze sobą tylko tak naprawdę dowody do kieszeni, nie mamy ze sobą żadnych innych dokumentów, więc mamy tak jeden dowód, kartę do płacenia albo do wybrania gotówki z bankomatu i to wszystko i nic więcej.
Ale bardzo dużo osób zawsze narzeka na to lotnisko, a my jak lecieliśmy Czy do Londynu, czy do Paryża i do Rzymu chyba też stąd lecieliśmy, czy nie?
I na Rodos też ostatnio też właśnie.
I na Rodos 2 lata temu lecieliśmy, to naprawdę bardzo fajnie tutaj jest.
Restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel.
Powiem wam, że odkąd mamy te mikrofony i odkąd nagrywamy tym DJI, to naprawdę wszędzie możemy sobie porozmawiać. Nie ma takiej presji, nie stresuję się.
Patryk nie musi w końcu krzyczeć, bo wiecie, on był zawsze taki ekspresyjny, musiał wykrzyczeć to, co ma powiedzieć, to, co ma na myśli, a teraz możesz tak.
Ale generalnie muszę wam powiedzieć, że po tej mojej całej przemianie, po tej całej terapii troszeczkę zmieniłem swój styl życia, swój styl bycia i nie mam już ochoty być taki ekspresyjny. Czasami wiadomo, podekscytuję się czymś tak niesamowicie, ale cały nasz content opierał się na tym, że ja byłem taki aż zanadto, byłem nadmierny.
Ale to kosztowało Patryka naprawdę bardzo dużo energii, bo na koniec dnia takiego nagrywania, wiecie, tak bycia naprawdę takim bardzo energicznym, skupionym na tym, to byłeś taką dętką już.
Tak, byłem po prostu bardzo zmęczony.
Siedzimy sobie w Ryanairze, właśnie rozpakowujemy sobie kurteczki. 3 godziny zajmie nam lot, więc ja sobie przygotowałem parę rzeczy, które chciałbym sobie ogarnąć do...
Oskar śpi po prostu w każdym miejscu, gdzie tylko usiądzie, a my zaraz zabieramy się za montaż zaległych naszych materiałów, także jeszcze 5 minut mu damy, a resztę będziemy ogarniać, bo wtedy fajnie lot szybko mija.
Ja nie wiem, co się dzieje teraz z tym pokoleniem po prostu. Jakie to jest teraz?
Jesteś pokolenie jakie? Z?
To nie są milenialsi.
Nie.
Jakie to jest pokolenie?
Nie wiem.
Gen Z, Gen Y? Jak nazywa się teraz pokolenie ówczesnych dwudziestolatków? Oskar ma ile? 22 2 lata i zobaczcie, on po prostu całe życie zmęczony, cały czas śpi, a my?
2 lata. Nie no, zmęczony nie.
<laughs>
Oskar akurat bardzo dużo pracuje, ale lubi sobie w wolnej chwili drzemkę uskutecznić.
Tak.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb.
Hello, nice to meet you, hello.
Oh, dreamy.
Dojechaliśmy do pierwszego hotelu, jesteśmy w Atrium Platinum. Chłopcy już weszli do środka, ja zaraz idę do nich. Jest tak piękna pogoda, jest tak słonecznie, jest tak cieplutko. Przed check-inem od razu zaprosili nas do restauracji, żebyśmy mogli jeszcze skorzystać ze śniadania. Właśnie siedzimy w restauracji z przepięknym widokiem. Tam rozpościera się Widok na morze, tutaj mamy basen, standardowo hałwa. Dla mnie wakacje w Grecji albo w Turcji bez hałwy to nie są wakacje. Troszkę owoców, Oskarek sobie naładował. Co mamy tutaj ciekawego?
Krokiety, mamy obwarzanka, mamy grzybki, jest tutaj ciekawy pomidor z serem, którego nigdy nie jadłem, a słodkie rzeczy jeszcze przede mną.
Słodkie rzeczy przed tobą. Patrycjuszek gdzieś tam czeka w kolejce na omleta standardowo.
Easy we go.
Jesteśmy już po śniadaniu, nasze pokoje nie są jeszcze gotowe, ale możemy za to już korzystać z całego hotelu, więc przyszliśmy sobie na basen, na taką strefę właśnie relaksu. Usiedliśmy przy barze, tutaj za mną możecie zobaczyć bar. Przed nami rozpościera się piękny widok na morze. Do hotelu przyjechaliśmy bardzo wcześnie, z tego względu, że lot mieliśmy 5:45. W Grecji wylądowaliśmy o 9:30 ichniejszego czasu. Tutaj na Rodos jest godzina do przodu, więc o 8:30 polskiego czasu. Transport do hotelu zajął nam niecałe 20 minut z lotniska, więc byliśmy tutaj o godzinie 10. Dlatego zdążyliśmy jeszcze załapać się na śniadanie. W tym hotelu będziemy przez dwie noce. Będziemy w trzech hotelach. Są to hotele grupy Atrium. Teraz jesteśmy w Platinum. Jest to hotel położony najwyżej na północy wyspy Rodos, przy mieście Rodos właśnie. Korzystając z tego właśnie, że będziemy w trzech hotelach, które są porozkładane na różnych częściach wyspy, będziemy mogli pokorzystać z tego, żeby po prostu pozwiedzać sobie.
Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale the world inhales as we go.
Zameldowaliśmy się już w naszym pokoju. Powiem wam, że naprawdę mamy niesamowity widok. Zrobię takie oprowadzenie, więc może od wstępu. Standardowo, jak w każdym hotelu, szafa, mini barek. Tutaj mamy łazieneczkę z jacuzzi. Pokój jest całkiem spory. Miejsce na walizki, spore biurko, telewizor. Tam jest chyba jakaś toaletka. Łóżko, kanapa. No i mamy tutaj prywatny tarasik z takim małym, współdzielonym basenem. Dzień dobry.
Jak mi się, Przemysław, tutaj podoba, to w ogóle nie jest mój klimat, to nie jest mój vibe, ale taka energia z tego miejsca bije, że ja w ogóle wszedłem tutaj, założyłem kąpielówki i nie robię nic, mnie nie interesuje. Super jest to miejsce.
Tutaj rozpościera się właśnie taki prywatny basenik. Jest tutaj łącznie 2, 4, 6, 7 pokoi, które mają właśnie taki współdzielony basen. Jest taka jeszcze prywatna część. Tam za nami znajduje się duży taki basen, który pokazywałem wam w ciągu dnia. No i za nami mamy widok i tam są podobno nieziemskie zachody Słońca. Patrycjuszek już się przebrał w swoje bikini.
Ja się w ogóle zastanawiam, dlaczego ty jeszcze jesteś w długich spodniach.
No bo ja się wziąłem teraz za robotę.
Pasuje mi tu po prostu jeszcze bardziej niż w Turcji. Tu jest tak gorąco, wszyscy uśmiechnięci, wszyscy zadowoleni i ja po prostu razem z Przemysławem w tym raju.
There was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as
Planuję najbliższe dni, ponieważ w tym hotelu będziemy przez 2 noce, w kolejnym również będziemy przez 2 noce i w kolejnym będziemy przez 3 albo 4. Już rozpoczynamy <laughs> robotę. Będziemy nagrywali na Instagram nasz pokój, jak to wszystko tutaj wygląda.
startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in
Robiłem testowanie wody, jest raczej chłodna jednak.
Raczej chłodna? No co ty mówisz?
Chłodna.
Robimy testowanie wody. Czy sprosta ona wyzwaniu Patrycjuszka? Czy ona będzie dostatecznie ciepła?
Nie, jest zimna.
Nie? Nie? Mówisz, że nie? Nie.
Zimna jest troszeczkę.
Powiem ci, że naprawdę jest okej. Fajna jest, przyjemna.
Na pewno jest cieplejsza aniżeli w Turcji, ale dla mnie to i tak jest jeszcze...
Ja wiem, to 38,5 stopnia.
Ja muszę mieć taką wodę, aż zakwita. Jest zielona, jest 40 stopni, tak jak w jacuzzi.
and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within.
Nie mamy zielonego pojęcia, co ten hotel ma w sobie, ale gdzie się nie obejrzymy, gdzie nie zajrzymy, widoki są tak cudowne. Mamy nieziemski zachód słońca. Jest to moment w ciągu dnia, który chyba uwielbiamy najbardziej. Po pierwsze z tego względu właśnie, że jest to tak zwane golden hour, więc światło jest idealne, ale z drugiej strony właśnie te widoki, te góry, które są naprzeciwko. Pokażę się jeszcze z tej strony, nie wiem, czy widać, nie widać te góry, które są naprzeciwko teraz mnie, przy tym zachodzącym słońcu, w takiej mgle, przy tym jeszcze kolor morza, który jest teraz taki granatowo-pomarańczowy, naprawdę robi tak niesamowite wrażenie, wygląda to tak pięknie. Dawno nie byliśmy w tak fajnym miejscu. Patryk oczywiście dzisiaj cały dzień nagrywał dla Was materiały. Dawno nie widziałem go tak zmotywowanego, tak szczęśliwego, że może coś tworzyć, bo tutaj po prostu gdzie nie zajrzymy, każdy centymetr robi wrażenie.
Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover Agents of the other, beyond gravel.
Jesteśmy już po śniadaniu i stwierdziłem, że wybiorę się na przemarsz po hotelu. Pierwszy punkt naszej wycieczki na Rodos to hotel Atrium Platinum. Pokażę wszystko od wejścia. Tutaj stoją już właśnie samochody, które możecie wynająć. Jak byliśmy 2 lata temu właśnie na Rodos, wynajęliśmy sobie kabrioleta. Może pamiętacie z naszych vlogów. To jest naprawdę świetna forma, jeżeli chodzi o zwiedzanie tej wyspy. Tutaj mamy przepiękne wejście. Powiem Wam, że hotel jest generalnie starawy, ale jest naprawdę przepiękny. Tutaj zobaczcie, mamy recepcję. Na wprost mamy usytuowaną główną restaurację, w której właśnie jedliśmy już wczoraj od razu po przylocie śniadanie i dzisiaj z samego rana. Tutaj mamy bar z pięknym widokiem. Będę Wam tak krok po kroku pokazywał, jak wyglądają tutaj wnętrza.
Building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align.
Muszę Wam powiedzieć, że jednak dobra, sprawdzona sieć hoteli to jest właśnie to, gdzie czuć jakość, gdzie naprawdę człowiek bardzo dobrze odpoczywa. Zazwyczaj fiksuje się na wnętrzach, na tym, żeby było spektakularnie i powiem Wam, że po tym wyjeździe jestem w stanie zmienić to i troszeczkę te swoje standardy, jeżeli chodzi o wystrój, obniżyć. Widzę, że im cieplej, im tak domowiej, tym zdecydowanie fajniej się odpoczywa. Naprawdę jestem szczerze zachwycony tym miejscem, zachwycony tym hotelem.
Time, head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go.
Pokażę Wam jeszcze strefę spa, jak pięknie tutaj wszystko wygląda. Tutaj jest bardzo fajnie wyposażona siłownia, a tam w oddali mamy jeszcze basen kryty. Tutaj mamy dwie restauracje, jedną włoską, drugą tutaj za ścianą grecką. Byliśmy wczoraj tutaj na lunchu i na kolacji. Jedzenie było wybitne, ale jedzenie naprawdę już w większości miejscach jest fantastyczne. Tutaj klimat robią ludzie. W tym miejscu będę chciał skupić się właśnie na tym, że takich cudownych ludzi, tak wspaniałej obsługi dawno nigdzie nie mieliśmy.
Easy,
Przechodzimy do części basenowej. Basenów jest tutaj naprawdę sporo, z podgrzewaną wodą. Tutaj mamy apartamenty z prywatnym basenem. Nasze pokoje właśnie znajdują się w tej części. Przemysław sobie tutaj leży, odpoczywa i coś robi, a ja przejdę, żeby Wam pokazać, jak fajnie usytuowane są te pokoje. One co prawda dopiero tak po godzinie 12 mają pełne słońce. Jest z tej strony również niesamowity zachód słońca z tak przepięknym widokiem.
easy, on our tiptoes, undercover, Agents of the other, beyond gravel, beyond all.
Temperatura jest już dzisiaj naprawdę bardzo wysoka, więc oszczędzę sobie spacer na plażę, z której można skorzystać. Byliśmy tam oczywiście wczoraj. Są leżaczki, są parasole, także wszystko, czego dusza pragnie, czego dusza potrzebuje na wakacjach, znajduje się w zasięgu ręki.
Other, beyond gravel, beyond all.
Olbrzymią wygodą jest to, że za pomocą prostej aplikacji możemy tak naprawdę zarządzać całą naszą rezerwacją, całym naszym pobytem. Mamy od restauracji à la carte, które możemy sobie zarezerwować. Fajne jest to, że w pobycie all inclusive mamy wszystkie restauracje à la carte dostępne codziennie. I dzięki temu możemy spróbować sobie różnych kuchni, od greckiej po azjatycką, włoską, także każdy znajdzie coś dla siebie. Ważne jest to, aby dokonać rezerwacji dużo wcześniej. Leżąc sobie na leżaku mamy tutaj przypisane takie miejsce, numerek i za pomocą właśnie aplikacji możemy sobie złożyć zamówienie na napoje, na jedzenie. Duża wygoda, nie ruszając się z miejsca.
A bigger scale, the world.
Przyszliśmy właśnie na lunch do włoskiej restauracji. Zobaczcie, tutaj mamy taką przestrzeń, gdzie jest włoska restauracja współdzielona z grecką, ale nie można mieszać ze sobą zamówień, więc wybraliśmy włoską ze względu na ten piękny widok. Muszę go pokazać, tylko ze względu na ten właśnie piękny widok, czyli Patrycjuszka na tle basenu.
Przyszliśmy do włoskiej restauracji i chciałem zamówić sałatkę grecką. Pani powiedziała, że tutaj musiałbym się przenieść kilka stolików dalej. Jest tutaj naprawdę bardzo pyszne jedzenie, fajnie podane, z pięknym widokiem.
Mamy carpaccio. Patrycjuszek zamówił zieleninkę, no wiesz, to jest tak, grecką sałatkę.
Grecką sałatkę <laughs> z kurczakiem.
Mamy też focaccię z oliwą z oliwek, pomidorkami i Oskarek zamówił coś więcej na ten temat?
Na razie mamy bruskietę. Mamy bruskietę, wczoraj już ją zamawialiśmy, więc jest to sprawdzony wybór. No i czekamy jeszcze na 3 dania.
Nie czuję, że rapuję. <laughs>
The world inhales as we go. I would.
Bardzo lubicie nasze vlogi takie turystyczne, travelowe, gdzie pokazujemy Wam różne miejsca, różne opcje, jakie możecie sobie wykorzystać przy rezerwowaniu wyjazdów. Właśnie jesteśmy w apartamencie prezydenckim w hotelu Atrium Platinum. Zaraz Wam pokażę, jak niesamowity jest to apartament. Właśnie przede mną mam widok na taras z prywatnym basenem i nieziemskim widokiem na morze. Muszę to po prostu pokazać. Troszkę wieje, więc może mnie nie być słychać. Tutaj mamy taką strefę wypoczynkową. Tutaj mamy również leżanki, niesamowity widok, standardowo zachód słońca, jak to w naszym zwyczaju, jest to nasza ulubiona pora dnia, tak zwane golden hour. Będziemy mieli tutaj dzisiaj zorganizowaną kolację. Niestety apartament jest niedostępny na cały nasz Pobyt, jak tutaj jesteśmy, został zarezerwowany. Jest to jedyny wieczór, w zasadzie jedyna noc, gdzie ten apartament jest dostępny i stwierdziliśmy, że no nie będziemy przenosić się na jedną noc, ale chcielibyśmy spędzić tutaj wieczór, więc hotel zorganizował nam kolację. Mamy tutaj przygotowane owoce, szampana, wodę, słodkości. Za godzinę dotrze do nas właśnie kolacja, także będziemy mogli sobie zjeść w kameralnym miejscu. Bardzo lubimy kuchnię śródziemnomorską. Właśnie wczoraj rozmawialiśmy tak naprawdę, czy mamy jakieś takie preferencje, jeżeli chodzi właśnie o kulinarne rewolucje, kulinarne preferencje i tak naprawdę jeżeli chodzi o mnie, ja jem wszystko. Bardzo lubię jedzenie, lubię się delektować, co chyba zresztą widać po mnie, że od jedzenia to ja nie stronię, aczkolwiek bardzo lubię właśnie takie wyraziste smaki. Przechodząc teraz właśnie do kolejnego pokoju, o proszę, tak to się pracuje.
Want it any other way, no.
Tutaj mamy właśnie przygotowane słodkości, stół na kolację. Tutaj mamy jeszcze paterę z owocami, szampanika. Z takim widokiem będziemy mogli rozkoszować się kolacją.
Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all.
Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda hotel z tej strony. Tutaj mamy ten prywatny taras przypisany do apartamentu prezydenckiego. Tutaj mamy część takich pokoi z basenami. Są tutaj takie dwa piętra. Tutaj natomiast jest ta główna część budynku. Na dwóch ostatnich piętrach są restauracje. Jedna jest ogólnodostępna, gdzie są śniadania, lunche i kolacje. Natomiast są tutaj również cztery restauracje à la carte. Dwie znajdują się na dole i dwie znajdują się na górze, także naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o tą strefę główną basenów, bardzo jest to rozległe. Mamy tutaj bardzo fajną architekturę, jeżeli chodzi o te baseny, bo one są zrobione kaskadowo. Basen jest taki bardzo przyjemny, nie jest to taka jedna wielka tafla, w której każdy się moczy, tylko są takie porobione i wodospady, i ścieżki. Można naprawdę pozmieniać sobie leżaki, pozycje z każdej strony. Hotel i basen wygląda inaczej.
In the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within.
Właśnie dotarła do nas kolacja. Mamy tutaj świeżutką rybkę. Mamy tutaj ośmiornicę. Co mi przeszkadzasz?
No, przeszkadzam ci. W ogóle pierwszy raz, kochani, macie możliwość zobaczyć, jak nasza praca wygląda od zaplecza. Przemysław teraz robi dla was tutaj YouTube'a, a my nagrywamy piękne ujęcia na Instagram. Właśnie mam jeszcze jeden pomysł na przejście po sypialni, także zostawiamy cię, Przemysław, a my idziemy dalej.
Także wracając do kolacji, mamy rybkę, mamy ośmiornicę, słodkości Wam już pokazywałem i tutaj mamy takiego steka z tuńczyka. Pachnie to niesamowicie, więc szybko ponagrywamy, co mamy dla Was do nagrania i siadamy do kolacji, póki jeszcze wszystko ciepłe i świeżutkie. Jakby się ktoś zastanawiał, czy praca youtubera, czy praca influencera jest prosta i przyjemna, Oczywiście tak, są momenty, kiedy naprawdę można się zrelaksować, odpocząć, pokorzystać z tych wszystkich udogodnień, które takie życie kreatora kontentu niesie ze sobą, aczkolwiek jest to też bardzo ciężka praca. Tu jest masa rzeczy, które trzeba wykonać wcześniej, czyli przygotować, zaplanować odpowiednio porę dnia, żeby było ładne światło. Oczywiście pogoda również wpływa na to, jakiej jakości te materiały się tworzy. Tutaj akurat mamy to szczęście, że pogoda nam sprzyja. Oprócz tego, że jest naprawdę taki bardzo silny wiatr i nagrywanie na zewnątrz z mikrofonem jest łatwiejsze, ale jest to również wyzwanie, to cała reszta, jeżeli chodzi o słoneczko, światło, naprawdę nam sprzyja.
Oh, dreamy, breezy, we go.
Zobaczcie, kochani, jaką chłopaki mają romantyczną kolację. Właśnie skończyliśmy nagrywki i odstąpiłem swojego miejsca Oskarowi. Taka kolacja została nam wyserwowana tutaj w hotelu, że jesteśmy pod wrażeniem. Z takim widokiem moglibyśmy jeść codziennie. Szkoda tylko, że już to jedzenie było zimne.
Ale desery za to pyszne.
Jesteśmy już po kolacji, wyszedłem sobie na taras, żeby popodziwiać cudowny zachód słońca. Muszę wam, kochani, powiedzieć, że to jest niesamowita chwila. Zawsze w takich miejscach, jak już osiądą mi emocje, zdaję sobie sprawę i jestem niesamowicie wdzięczny z tego, jak moje życie się potoczyło, na jakie rzeczy mogę sobie pozwolić moją ciężką tak naprawdę pracą. Wiele lat na to wszystko pracowałem, żeby być tak goszczonym, żeby móc robić takie piękne materiały dla was. Jestem z tego powodu niesamowicie dumny, jestem niesamowicie wdzięczny i z tego cudownego miejsca, z tym cudownym widokiem chciałbym się już z wami dzisiaj pożegnać. Bardzo wam serdecznie dziękujemy za to, że byliście z nami, że towarzyszyliście nam w tym pięknym dniu na Rodos w hotelu Atrium Platinum. Jest tutaj po prostu przepięknie, obsługa jest niesamowita i oczywiście zdaję sobie sprawę, że hotel wie, po co my tutaj jesteśmy, co my tutaj robimy, ale naprawdę wszyscy są tak pomocni, tak przyjaźni. Koniecznie zostawcie subskrypcję, bądźcie z nami, ponieważ przygotowujemy dla Was stąd piękne materiały. Koniecznie też zaobserwujcie mój profil na Instagramie, ponieważ tam będziemy publikowali te cudowne materiały. Ściskam Was i do zobaczenia. Pa!
Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all.